Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować pyszną sałatkę Caprese. Do przygotowania naszej sałatki potrzebujemy dwa pomidory pokrojone w plasterki, dwa awokado, także pokrojone w plasterki i 300 gramów mozzarelli i też już ją pokroiłem w plasterki. Oprócz tego kilka listków bazylii drobno pokrojonych, cytryna, oliwa, dwa ząbki czosnku oraz sól i pieprz. Więc wezmę talerz i zacznę układać sałatkę. Układamy na przemian pomidora z mozzarellą oraz awokado. Teraz przygotuję sos do sałatki. Będę potrzebował 3 łyżki oliwy, jedną łyżkę soku z cytryny, drobno posiekaną bazylię oraz czosnek, który wycisnę przez praskę, a także odrobinę soli oraz pieprzu. Teraz trzeba to porządnie wymieszać i można polać naszą sałatkę. Ja jeszcze ją udekoruję kilkoma listkami bazylii i już jest gotowa do jedzenia. Smacznego!